Cześć ludzie! Więcej Gwiezdnych Wojen, tym razem rzucamy okiem na Kylo Rena, choć w przeciwieństwie do szturmowca ten akurat jest od Hasbro, czyli z amerykańskiej części świata. Ale powinien idealnie pasować wzrostem do figurarców, także mam nadzieję, że ten Kylo akurat będzie fajnie, bo akurat właściwie wolałem wybrać tego niż figurarca, o czym powiem później i mam nadzieję, że mój wybór był poprawny. No ale tak wygląda to pudełeczko. Ładne, duże, czarne. O wiele większe zresztą od tego, które jest mega malutkie. Mam nadzieję, że wszystko będzie bardzo fajne w pudełku. Tak to wygląda. Grafika z Kylem. Kylo tutaj. Czerwono. Krótki opis, nic ciekawego. Figurka numer 3 z tego wynika. Okienko. No i tyle właściwie. Trzeba go w takim razie wyjąć. Tak to właśnie wygląda. Nasz nowy mroczny wojownik. Mroczny rycerz właściwie. Dosyć ciekawie na żywo. Jeszcze nie wiem, czy podoba mi się ta szata jednak. Chociaż z drugiej strony ten figurarcowy wydaje się, że ta szata na nim jest po prostu zbyt wielka. Szczególnie kaptur, który mu robi okropnie wielki łeb. Natomiast tutaj jest niezłego rozmiaru, choć na pewno muszę ją ulepszyć. Ale na razie pracujemy z tym, co mamy. I tak to wygląda. Miecz to jest jego jedyne akcesorium, który ma niestety bardzo mocno skrzywioną rękojeść, będę musiał poprawić. I <laughs> no i ja wiecie co, w sumie fajnie się spisuje ta figurka. Od razu widać, że jest to ktoś, z kim lepiej nie zadzierać. Tutaj te szmatki są dosyć długie, wydają się w miarę dobrej jakości. Są strasznie cieniutkie, mają fajną fakturę. Powinno być ok. Tak wygląda od tyłu. Tutaj ta szmata, którą miał zarzuconą na ramię, jest, jak widzicie, z plastiku. Chociaż dosyć miękkiego. Także wygląda dosyć nieźle. No, łapy ma na pewno wyrzeźbione. Tutaj ta koszulka, tunika pod rzeczą na zewnątrz. Tak. Dłonie, druga dłoń. Niestety obie ma dokładnie takie same do trzymania miecza. Wolałbym, żeby jedna była do, nie wiem, do używania mocy czy coś. Byłoby o wiele fajniej. No ale zobaczymy. Tak wygląda hełm. Jest bardzo duży, więc jak w filmie raczej niezły. Również dosyć daleko jest ten wizjer. Widać na nim jakieś zniszczenia? Raczej nie. Czyli ten jest trochę nowszy niż filmowy, ale ma ten swój kształt zachowany. Zobaczmy właściwie, czy da się głowę zdjąć. O, nie tak łatwo. Ciekawe.
No, wygląda w każdym razie bardzo fajnie. Kaptur można założyć. Kaptur już taki jakiś wielki super nie jest. Na pewno trzeba go trochę poprawić. Ale z drugiej strony i tak wygląda lepiej niż figurarcowy moim zdaniem. Nie ma tutaj ani krzty farby na tych czarnych rzeczach tak naprawdę. Tak bardzo pooszczędzali mocno. Jest srebrny na masce, srebrny tutaj. O, i błyszczące buty. I to tyle. Nie ma tutaj nic więcej farby. No nieźle. Wszystko pozostałe jest w swoich fabrycznych kolorach. No oczywiście miecz to co innego. Do niego przejdziemy dosłownie za sekundę. Mamy plastikowy pas, plastikową szmatę. Wygląda fajnie. Zakres ruchu od razu sprawdźmy. Głowa potrafi iść na boki. Trochę góra, trochę dół, czyli tu raczej jest taki staw na dysku. Tak, dobrze widzę. Dlatego głowa też nie chce schodzić pewnie. Ręce dosyć cienkie wychodzą tak. Obrót. Ładne zgięcie w łokciu, naprawdę bardzo ładne. Jest tu 90 stopni, więc tu jestem już usatysfakcjonowany. Bywają gorsze. Skoncentrujmy się na tym łokciu, dziękuję. Obrót również jest do przeżycia. Obrót w dłoni, zgięcie mamy w taki sposób. Trochę dziwnie, ale niech będzie. Teraz tak, złapiemy go tutaj. Jest obrót w pasie na pewno. Jest, wydaje się, zgięcie. Także bardzo fajnie. Trochę mu kieckę trzeba odgiąć. Tak to wygląda tutaj od środka tego jego tunika. Fajnie, fajnie. Nogi są na takich stawach, więc jest bardzo dobrze. Tak, tak. Obrót, który jest działający. Myślałem, że będzie sklejony. Jest bardzo sztywny, ale działa. Nogi wychodzą na zewnątrz dotąd, ale są hamowane tutaj przez plastik. Gdyby go trochę wyciąć, na pewno dałoby się jeszcze kawałek. A, albo i nie. Dobra. Podwójne zgięcie w kolanie, które w tym przypadku może być troszkę niepotrzebne, ale jest i to się liczy. Wygląda na to natomiast, że nie ma obrotu w bucie, na co liczyłem. Raczej pod kolanem już nic nie ma, trzeba tylko operować tym powyżej, które jest naprawdę strasznie ciężko chodzące. No ale jest ok. I oczywiście stopa tak i tak. Szczerze powiem, jeszcze nim nie pozowałem nic, ale mam wrażenie, że akurat dla Kyla wystarczy tyle, ile on tutaj ma. Naprawdę mam dziwne wrażenie, że to mi wystarczy. Oczywiście wolałbym podwójne łokcie tutaj i obrót oczywiście w bicepsie jak zawsze, ale biorąc pod uwagę, że on właściwie nie walczył mieczem, z tego co pamiętam, dwiema rękami, to powinno być dobrze. Powinno być bardzo dobrze. Tu się trochę posypało farby i plastiku. Trochę te szmatki są zbyt długie. To musiałbym sobie porównać z filmem, czy one nie są za długie, nie trzeba by ich na przykład obciąć. No ogólnie oczywiście wszystkie te materiałowe części wypadałoby poprawić, najlepiej dodać do nich trochę drucików, żeby to się dało w ogóle upozować.
Ale nie hamują ruchu. Wygląda to bardzo dobrze, choć w większości wy widzicie po prostu czarną plamę, teraz powinno być lepiej. Także jest naprawdę bardzo fajnie. Zaraz zobaczymy oczywiście zakres ruchu. Znaczy pozowalność właściwie jakąś. Tam jest jego miecz. I tak to wygląda. Tak jak mówiłem, rękojeść jest bardzo mocno niestety skrzywiona, jest fajnie wyrzeźbiona. Trzeba po prostu te elementy lepiej wysunąć na wierzch farbą. Tu jest od dołu czerwona z jakiegoś powodu. Niestety nie ma przypinki do pasa. Tutaj zamiast zrobić trzech oddzielnych ostrzy, zrobiono coś takiego, tutaj energię przechodzącą z jednego do drugiego, z tych wentyli z boku. Moim zdaniem wygląda to bardzo fajnie. Można kogoś sobie ten. Wygląda to bardzo fajnie, powinno się dać oczywiście zdjąć. Można to trzymać w taki sposób, mieć jakąś laskę z nietoperzem. <laughs> Albo coś. Teraz bardzo widać właśnie, jaki ten miecz jest krzywy. Zdecydowanie trzeba go trochę poprawić. Tu jak widzicie odchodzi na prawo. Trzeba to poprawić. No, bardzo szkoda też, że nie ma go jak przewiesić przy pasie. Właściwie z tego co kojarzę to chyba w tę stronę. O, tak. Ale na to nic nie poradzimy. Ostrze wchodzi stosunkowo łatwo. Trzeba dać tutaj jedno. Środek i... W sumie nie jest aż tak łatwo, ale może też nie będzie łatwo spadać. I tak. Samo ono oczywiście jest wyrzeźbione w miarę podobny sposób do tego, jak to wyglądało w filmie, czyli ta energia taka walcząca ze sobą. Szkoda, że jest takie całkiem czerwone, nie jest właściwie przezroczyste, ale z drugiej strony te przezroczyste czerwone też niezbyt mi się podobają. To jest niezłe. Można na pewno coś jeszcze z tym ciekawego zrobić, ale jest nieźle. Miecz pasuje do prawej ręki, pasuje do lewej i ja jestem właściwie zadowolony. Zaraz spróbujemy go jakoś wypozować. Jedną, dwie pozy na przykład, natomiast zaraz zobaczymy, jak to wygląda z tym panem. Ze szturmowcem chłopak wygląda bardzo fajnie. Są bardzo, bardzo fajnego wzrostu. Fajnie, że Kylo jest trochę wyższy. Jedna rzecz jeszcze, co odkryłem wczoraj, to, że szturmowca da się tutaj trochę podnosić, więc można sobie spokojnie zrobić jednego wyższego, na przykład kupić. Znaczy kupując dwóch, jeden może być wtedy przez ten staw wyższy, drugiemu go trochę spłaszczyć, będzie niższy i mamy dwóch chłopaków różnego wzrostu. Tak wygląda ochroniacz. Ochroniarz z Kylem powiedzmy. Chociaż on ochroniarza właściwie nie potrzebuje, ale i jakaś tam obstawa zawsze się przyda. Tak. Super, szturmowca tym bardziej nie za bardzo widać. Tak, spróbujemy jeszcze jedną pozę znaną z trailera. Mam nadzieję, się jakoś uda. Jedną nogę do przodu, drugą do przodu, jakoś tam na bok.
Te szmatki jakoś tak trzeba zrobić, żeby nie przeszkadzały. Plastiki w środku na szczęście przeszkadzać nie powinny. Tu by się przydał jeszcze jeden obrót, jednak przy bucie. No, powiedzmy coś takiego. Się da się, że się tak wyrażę. O. Piu. Mieczem w dół. Da się, on by nawet stanął, gdyby mi się go udało odpowiednio wyczuć. Można go postawić tak, żeby zaraz zmasakrował szturmowca. Także bardzo dobrze. Zdecydowanie jestem zadowolony. Warto było go kupić, myślę. Tym bardziej, że udało mi się znaleźć troszkę taniej niż te inne głupie ceny w Polsce. A mam wrażenie, że podoba mi się bardziej niż Figuarts, naprawdę. Tym bardziej jeszcze, że ja go sobie tutaj trochę zmontuję, dodam mu kilka drucików i będzie to wyglądało zdecydowanie lepiej. A do tego czasu żegnam się z wami i niech moc będzie z wami i tak dalej, i tak dalej. Na razie, siemeczka.